My znajdujemy się na Media Day Ultraligi i dzisiaj udało nam się złapać Patryka Mystiquesa Piórkowskiego. Cześć, Patryk.
Dzień dobry.
Czyli nowego wspierającego Forsaken. Patryk, ja swoją rozmowę chciałem z tobą rozpocząć od twojego okresu w EG, czyli z zeszłego roku. Powiedz mi, ty po udanym okresie w KIK otrzymałeś ofertę właśnie od Akademii EG i powiedz mi, to była twoja jedyna oferta taka sensowniejsza, czy po prostu gdy ona się pojawiła, to jakby wszystkie inne odeszły już w niepamięć?
Tak naprawdę miałem tylko ofertę z EG. No.
Okej. Przechodząc dalej, no to ty jak już byłeś w EG, to jakby wiadomo, podróż jest dosyć daleka i nikogo tam w sumie wcześniej nie znałeś. Powiedz mi, z kim udało ci się złapać taki najlepszy kontakt na samym początku?
Miałem takiego kolegę, który miał być u nas też w drużynie, Shaden, i on w sumie dostał bana od Riotu, zanim dołączył, a miał grać z nami w lesie zamiast Contractza i mimo to, że on dostał bana, my tam dalej gadaliśmy i potem wprowadził mnie na Discord, to w sumie z większością ludzi tam z akademii gadałem. Ale tak najbardziej to raczej z Jojo Punem z mojego teamu się najbardziej zżyliśmy i mieliśmy dobry kontakt. Ale tak to generalnie większość graczy z akademii poznałem i tam spędzaliśmy dużo czasu każdego dnia.
A od którego z graczy w sumie nauczyłeś się najwięcej podczas tego okresu?
No właśnie od Jojo Puna, no. Ale to bardziej nie grą, tylko myśleniem i po prostu głową.
No jasne, to też jest bardzo ważna sprawa. Ty spędziłeś w Akademii EG cały rok tak naprawdę, dwa splity ligi i dwa te turnieje Proving Grounds. Powiedz mi, w jakim aspekcie swojej gry najbardziej się rozwinąłeś podczas tego czasu?
Najbardziej to generalnie mogłem skupić się na tym, żeby swój styl jak... Miałem bardzo dużą wolność od trenera i generalnie od drużyny i mogłem skupić się na tym, jakby jaki jest mój playstyle i jakby go bardziej tak wyszlifować i głównie na tym, bardziej pod engage się jakby ukierunkowałem na innych też postaciach, oprócz tylko tam Leoną, Nautilusem, co grałem w Kick więcej. Ale właśnie dopieszczałem bardziej ten element engage'u i bardziej takiego jakby swojego stylu gry.
Podczas naszej rozmowy odbywają się rozgrywki MSI, no i właśnie wspominałeś o Jojo Punie, tam właśnie twój były kolega z drużyny aktualnie gra. Powiedz mi, czy ty uważasz, że jakby to, że on aktualnie jest w tej drużynie, to zasłużył sobie na to?
Myślę, że na pewno. W sensie z nim było ciężko, bo mimo że my graliśmy pierwszy, ja grałem z nim, jak on dopiero pierwszy raz grał w akademii, to on po pół roku No, nie, że miał już trochę wrąbane, też trochę byliśmy jakby pokrzywdzeni na jakby cele lepsze main teamu, bo zabrali nam potem dżunglera, z którym byliśmy w sumie top 2 na początku summeru. Ale jak zabrali nam dżunglera i potem graliśmy z tymi, to już tak trochę się nie starał i było widać, że po prostu męczy go ten proces cały, bo graliśmy z różnymi dżunglerami ciągle. A on był też bardzo taki, że potrzebował dużo atencji na midzie i wokół niego się rozgrywka rozgrywała. Ale uważam w pełni, że tak, może wielu osób na przykład by to zdziwiło itp. No ja głównie też pchałem o to, żeby wrzucili go do tej głównej drużyny, bo no po prostu martwiłem się o to, że jeżeli on nie wejdzie na ten krok wyższy, to on się po prostu znudzi i przestanie na przykład grać. Bo on jest właśnie taką osobą, że tak samo z Fortnite'em, jakby już było dla niego za łatwo i za tego i go znudziło i po prostu poszedł na inną grę.
Strzelam, że poniekąd ty, będąc w Akademii EG, też liczyłeś na to, że dostaniesz angaż do głównego składu.
Nie, tak szczerze nie. Moje jakby, nie że czyny, tylko intencje były takie, że chcę pomóc, nieważne jakby, ja miałem bardzo dobrą relację z Ignarem i Ignar bardziej wykorzystywał mnie po takie właśnie cele, pytał się, co też sądzę o tym, jaki matchup taki, co bym piknął w tego czempiona, więc my z Ignarem też znaliśmy się z Europy już wcześniej, z Leca, bo tam też wychodziliśmy często nawet razem. To mieliśmy takie relacje, że on wiedział, że ja po prostu jestem bardziej tam, jakby czegoś potrzebował, to ja mu powiem albo dam swoją opinię i on co z tym zrobi, to zrobi.
No i na koniec roku twoje drogi z EG się rozstały. Powiedz mi, jak ogólnie wyglądał ten moment, w którym ty odeszłeś z drużyny?
Szczerze miałem kontrakt jeszcze na rok, ale chciałem wrócić do Europy. Czy Peter Dan powiedział, żebym zrobił po prostu na co mam najbardziej ochotę, bo też w Spring Splicie miałem lekkie problemy, po prostu no też było tak ciężko pod takim względem, że jedziesz tam sam i wiadomo, poznałem tam kilku ludzi, ale był też COVID i było mocno zamknięte wszystko i mieliśmy tak jakby bana na wychodzenie z domu. To przez 4 miesiące chodziliśmy tylko jakby do ofisu i z powrotem i nie, że depresja czy coś, tylko tak bardziej wtedy poczułem, że muszę nauczyć bardziej dealować się sam z sobą, bo wtedy byłem prawie cały czas tylko sam i jakby ze swoimi własnymi myślami. No ale w summerze już było w porządku, tylko no zabrali nam leśnika i to też trochę mnie zraziło potem, ale na końcu podszedłem i po prostu chciałem wrócić do Europy, bo brakowało mi trochę tego europejskiego bardziej solo queue, tego stylu i gracza. Dlatego chciałem wrócić do Europy.
No i w sumie faktycznie na pierwszy split tego roku udało ci się dołączyć do SK Gaming Prime i grałeś w Prime League'u. Powiedz mi, jak wyglądał w ogóle moment twojego dołączenia do składu? Jak się tam dostałeś?
Ofert w sumie miałem wiele, co mnie zdziwiło, bo pod Kick i AGO po tamtym roku, no po AGO miałem tylko Kick, a po Kick miałem tylko EG, a po Ameryce nie miałem i miałem najlepsze rezultaty praktycznie. A w EG miałem takie, teoretycznie miałem średnie, ale to też nie z powodów takich, że my byliśmy słabi, tylko z innych rzeczy. Ale dostałem dużo ofert i w sumie mogłem wybierać i chciałem w SK, bo AD carry bardzo lubiłem, chciałem z gadżetem grać i wydawało mi się, że będzie w porządku i też w sumie SK trochę taka nostalgia, bo gdy zaczynałem jakby oglądać i grać, to dużo oglądałem Ocelota i w sumie takie trochę marzeniowe to było też pograć w SK, zakładam.
No i właśnie ten wasz skład był tak naprawdę całkiem w porządku, mi się wydaje, i tak myślałem na początku, że bez problemu on powinien bić się i o wejście do playoffów, i nawet o wyższe lokaty, co ostatecznie właśnie zaważyło na tym, że no nie udało wam się wejść do playoffów wówczas.
Jeżeli mam być szczery, to myślę, że trochę schedule nas, nie że rozwalił, ale był bardzo nie w naszą stronę, bo graliśmy po 3 razy w tygodniu każdego tygodnia i to było coś typu grasz mecz, grasz scrima, grasz mecz i dużo rzeczy było bardzo emocjonalne, podchodzone do rzeczy, albo były emocjonalne wnioski, które nie zawsze były jakby prawdziwe czy dobre i było dużo błędnego koła, ale split trwał bardzo krótko i my po prostu, zakładam, potrzebowaliśmy więcej czasu, bo tam pod koniec już w sumie na ostatnie 6 meczów graliśmy chyba 5, więc z czasem już było tego, ale na początku no trochę też mid, nie że odstawał, ale mid bardzo miał swoją wizję gry i ona się różniła od naszych czwórki pozostałych i był duży problem, bo się po prostu nie dogadywaliśmy pod tym względem i no myślałem, że będzie tylko na początku on wywalony, bo tak w sumie każdy chciał, ale <laughs> mnie jeszcze wywalili.
No i właśnie, ty na najbliższy sezon wróciłeś do Ultraligi. Powiedz mi, cieszysz się z tego powodu, że będziesz teraz grał znowu w rodzimej lidze?
Czy się cieszę? No na pewno. Też miałem oferty do innych rzeczy, do innych miejsc, lepsze, o wiele lepsze, załóżmy tam pieniężnie czy warunkowo, ale miałem coś typu bardziej taki, zrozumiałem, że duży fan daje mi granie w Polsce, ale głównie dzięki też przez to, że po prostu nie chciałem, żeby był jakiś trener i to bardziej taka będzie moja drużyna, więc mam pełną władzę i wszystko jest jakby będzie po mojemu albo no tak jak ja zarządzę, więc tak naprawdę to było głównym czynnikiem, że po prostu wiem, że mam czwórkę ludzi, którzy bardzo mi ufają i będą grać to, co będę chciał grać i jaki styl, więc to będzie tak jakby największy fan i nieważne w sumie, gdzie bym grał, w jakiej lidze, czy tylko ten właśnie aspekt, że nie ma trenera, ja mogę dyrygować i to jest bardziej taki mój team.
Czyli mam rozumieć, że aktualny skład Forsaken powstał w taki sposób, że to ty podejmowałeś decyzję, kto w drużynie się znajdzie i właśnie tak to ostatecznie wyglądało, tak?
Nie do końca też, bo to było trochę tak na spontanie. My się znamy trochę dłużej i to było tak na spontanie, bo siedzimy też jakby na jednym TeamSpeaku i wyszło to w sumie losowo i tak naprawdę ode mnie głównie zależało, czy bym chciał w ogóle do Polski, bo tak naprawdę miałem te oferty z innych drużyn, ale te oferty mnie nigdy zbyt przekonywały. Zależało mi w sumie na Gaming House, tutaj wiadomo nie mam Gaming House'u, ale mam coś innego, że nie ma właśnie tylko trenera, więc to był inny atut, a team powstał losowo, znaczy nie, że losowo, tak przy dziwnych okolicznościach, tak jakby. Ale mi pasowało jakby każdy gracz i najbardziej dla mnie było tak naprawdę ważne, nie jakie są mają niki, tylko to, że będą mi ufać w grze i poza grą.
No i właśnie wspomniałeś też o tym składzie Forsaken. Dla mnie to jest taki, powiedzmy, zlepek bardzo różnych osobistości i trudno tutaj tak naprawdę określić, scharakteryzować jakoś tą drużynę, jak ona by miała wyglądać ostatecznie. Powiedz mi, czy my właśnie w taki sposób mamy ją odbierać, czy jakoś inaczej byś chciał, powiedzmy, nakierować nas na to, jak to ma wyglądać?
U mnie raczej jest bardziej tak, że nie, że gram jakiś specyficzny styl, raczej pod silne nasze strony oczywiście, gdzie jeszcze trochę poznajemy, bo dopiero zaczęliśmy scrimować, nie graliśmy jakby scrimów zanim podpisaliśmy, tylko wiedzieliśmy, po prostu podpisaliśmy świadomie, wiedząc, chcieliśmy wszyscy grać. Styl bardziej taki bardziej adaptujący z mojej strony, bo ja bardziej adaptuję i jestem osobą, która bardziej odpowiada w drafcie na przeciwnika i pikuje to, co będzie w miarę utrudniało im grę i nie będzie raczej takiego jednego stylu z naszej strony. Raczej będzie dużo stylów.
A dlaczego w ogóle Forsaken? Jakby to była jedyna drużyna, która była chętna na wasz skład, czy jak to wyglądało?
No chyba Forsaken była jedyną drużyną, która nie miała jeszcze drużyny tak naprawdę podpisanej i po prostu tam Warsi miał tryouty i wyszło tak, że poszliśmy po prostu piątką i powiedzieliśmy, no my możemy w sumie grać, jeżeli chcecie nas i tam były kwestie do wyboru, tam był jeszcze inny trener i miał innych trochę zawodników. Nie na każdej roli też, nie miał jeszcze ludzi, ale my powiedzieliśmy, no że albo nas, ale bez trenera, albo po prostu niech wezmą tamten team i zrobią, co tam będą chcieli. No i wybrali nas po prostu.
Okej, no i wasz skład wygląda tak naprawdę no bardzo silny. Ja bym powiedział nawet, że bez problemu powinniście walczyć gdzieś o podium. Czy właśnie takie jest wasze nastawienie na najbliższy split?
Nie będę wypowiadał się za resztę drużyny, z mojej perspektywy nie mam żadnych oczekiwań i po prostu dam z siebie wszystko i jakby każdy dzień będę brał jakby z dnia na dzień i co tam ulepimy i co zrobimy, to zobaczymy, ale nie lubię zbytnio myśleć o przyszłości i mieć jakichś oczekiwań, bo po prostu zaczynam za bardzo na tym myśleć, mam wrażenie, i się zaczynam stresować, a tak po prostu żyję na spontanie i nie ma stresu.
Czy jest w Ultralidze jakaś drużyna, której się szczególnie boicie?
Nie, nie, nie. No, szczerze, tylko przegrać samo możemy, według mnie.
Okej, na sam koniec chciałem się ciebie jeszcze zapytać może nieco bardziej odnośnie rozgrywki samej w League of Legends, bo nadchodzi dość duży patch, który ma zmienić wielu postaciom te bazowe statystyki. I jak to według Ciebie, to jest dobry ruch Riotu, czy jak ty ogólnie się zapatrujesz na te najbliższe zmiany?
Jeżeli mam być szczery, nie wiem, co o tym myśleć i jestem taką bardziej osobą, że dopiero poczekam, nie będę jak zbytnio myślał jakby i zakładał się z góry, tylko osobą, że przyjdzie, zobaczę, pogram dużo solo queue i z solo queue będę miał już jakąś ideologię w miarę w swojej głowie i wtedy będę coś z tego myślał. Myślę, że jest to dosyć dobry ruch, bo gra zmierzała w trochę zły kierunek według mnie. Było, no, głównie solo queue, po prostu zakładam, że zbyt dużo graczy narzeka.